Cześć moi drodzy. Dzisiaj zrobimy łańcuchy do traktorka do, z kosiarki. I jak to planuję zrobić? Kupiłem łańcuch cztery milimetry, dziesięć metrów bieżących. Kupiłem takie ogniwa do połączenia i mam tu oponę. Oponę też musiałem kupić nową. Jak to planuję zrobić? Mianowicie w ten sposób. Trzy ogniwa będą poza oponę. Z jednej i z drugiej strony to jest rozmiar opony. Już to sprawdzimy. To jest osiemnaście na dziewięć i pół na osiem. No i po trzy ogniwa, więc tych ogniw wyjdzie trzy, sześć, dziewięć, dwanaście, trzynaście i trzy, czternaście, piętnaście, szesnaście. szesnaście, siedemnaście ogniw. I tak go będziemy ucinać. I takich ogniw, i takich łańcuszków na tą oponę zrobimy osiem. No tam podejrzałem na jednej z aukcji, więc mam nadzieję, że to się uda i będzie wszystko ok. Więc zabieramy się za cięcie. Moi drodzy, mamy już, mamy już łańcuszki pocięte, osiem sztuk. Jak widzicie, w tej chwili przyczepiamy do każdej ze stron właśnie ten takie ogniwko z jednej i z drugiej strony, tak jak tutaj w tym łańcuszku. I potem wszystko opleciemy dwoma łańcuchami po bokach. Także za chwileczkę. Czym to tniemy? Takimi bocznymi kleszczami. Pozostałe narzędzia służą mi do wykrzywienia. Właśnie tak, żeby można było rozszczepić. Nie jest to takie wcale proste. Każde te ogniwko jest... To nie jest taki łańcuch, gdzie one są tak tylko ściśnięte. Jest to połączone, zaspawane, zgrzane. W każdym bądź razie jest to dosyć, dosyć trwałe. Oczywiście link do tego łańcucha, żeby nie szukać, znajdziecie pod filmem. Tak samo do tych ogniwek. No i tyle. Eee, za chwileczkę wracamy.
Tak, moi drodzy, taka jest wstępna propozycja dlatego. I teraz sobie to przymierzymy, ewentualnie zmierzę obwód. No i nam wyjdzie, czy to będzie wszystko pasować. Jeżeli będzie, to docinamy ten długi łańcuch i wszystko razem spinamy i już pokażę Wam, jak to będzie wyglądało w całości, a potem na oponie. Na tym etapie możemy to już sobie zrobić przymiarkę. Jeżeli będzie za wąsko, to przesuniemy o jedno oczko, zanim jeszcze łańcuch jest u... nieucięty. Tak więc mała próba i jedziemy. Moi drodzy, trochę się namęczyłem, ale efekt jest taki. Jutro zaprezentuję to na całej, na całym kole. No i co? Jazda.